Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert z Bańki. Szanowni Państwo, stało się to, co już widzieliśmy wcześniej, natomiast nie wiedzieliśmy, że będzie to tak eskalowało. <clears throat> Donald Trump, prezydent Stanów Zjednoczonych, upokorzył Dudę. Upokorzył, nie powiem naszego prezydenta, prezydenta Polski, bo naszym prezydentem nie jest. Państwa w większości pewnie też nie. I wiecie Państwo, tutaj wszyscy sobie żartują, sprawa jest poważna. Wyglądało to tak, że miało być godzinne spotkanie. Wcześniej był pompowany balonik o tym, co ma załatwić Andrzej Duda. Poproszono go i z Ministerstwa Spraw Zagranicznych, dano mu całą agendę tego, jak ta rozmowa mogłaby wyglądać, żeby mu pomóc, o czym miałby porozmawiać. Rozmawiał z prezydentem Zełenskim. No wiecie Państwo, po tych deklaracjach Donalda Trumpa tutaj Duda znowu odgrywał rolę takiego męża opatrznościowego. Także on tutaj jest przyjacielem prezydenta Trumpa i on tu wszystko załatwi. Pamiętacie Państwo ten blamaż, kiedy Duda tak się trząsł, dygotał, czekał na telefon od Donalda Trumpa, kiedy już po wyborze na prezydenta zadzwonił chyba do ponad 70 różnych bardzo ważnych ludzi na świecie. Do Dudy jeszcze nie. I to było 11 listopada. On wściekły, szukał, chodził, denerwował się. Nawet był tam ten blamaż, że wysłał tam pana Kolarskiego i pana Mastalerka, którzy tam czekali pod Mar-a-Lago, <laughs> Trumpowi telefon wręczyć, nie wiem, o co tam chodziło, jakaś totalna kompromitacja i upokorzenie. I wzięto, gdzie Państwo już zamówiono samolot rządowy, później bzdury opowiadano, że trzeba wcześniej, bo oni muszą tak dokładnie opracować tę trasę. Ja to dni trzeba, prawda, żeby on tam czekał pod parą w zasadzie. To coś niebywałego. No i teraz już tak, doszło do skutku. Jechał ten kongres. Nie wiecie Państwo wcześniej, no, zapowiedziana wizyta będzie godzinna rozmowa z Donaldem Trumpem. I co się okazało? Okazało się to, że Tak naprawdę czekał półtorej godziny pod kamerami razem z tą swoją ekipą. Donald Trump rozmawiał z nim 6 minut 40 parę sekund. Także tam ktoś tu mówi o 10 minutach, to przesadzam. Był taki krótki stosunek, tak naprawdę dwóch osób. No to oczywiście nie myślcie Państwo nic. To nie jest i jednoznaczne określenie, no tak jak Jarosław Kaczyński później i ciągle mówi na komisji członek, członek, członek i to mu sprawia niebywałą radość, no to jest jak ja powiem słowo stosunek, to Państwo poważnie, ale w jakimś sensie jednak był. Niestety. Wiecie Państwo, i tutaj Andrzej Duda po tym sześciominutowym, trochę, przepraszam, trochę ponad sześciominutowym spotkaniu, tak jak koledzy się śmieją, napisali mi, że taką brzydką rzecz, nie gniewajcie się Państwo, napisali mi, że no nie wiem, no ale powiem tak Państwu, że przecież on nie musi stać, on musi być czysty. Nie wiem, o co chodzi, ale to, wiecie Państwo, i to chodziło, chyba to chodziło o te robienie łaski, o której mówił Radosław Sikorski. Tak, to chyba o to chodziło. Ja już wolę, już dalej nie będę w te meandry się tutaj zagłębiał. Natomiast jest to niezwykle przykre. Jest to niezwykle przykre, między innymi dlatego, bo wyszedł, widać, Duda taki skonfundowany wyszedł po tym wszystkim i udzielał tak, tak jak mi żartowali koledzy, mówią, że półtorej godziny, leciał ileś godzin, czekał półtorej godziny, żeby porozmawiać tam 5 minut, nie przesadzajcie, nie 5 minut, ale 6:40 coś tam, ale wywiadu i opowiadał o tym 20 minut. I co tutaj powiedział? Powiedział tak, proszę Państwa, Wirtualna Polska, pan Mateusz Dolak. Trump powiedział Dudzie, że przyjdzie do Polski. Słuchajcie Państwo tego języka i słuchajcie, co on powiedział. Powiem Państwu, dlaczego to jest też taka niezwykle dla nich i dla PiSu, dla Dudy zła sytuacja. Prezydent USA Donald Trump powiedział, że odwiedzi Polskę. Przekazał prezydent Andrzej Duda. On już nam to przekazał przecież wtedy, kiedy mówił, że on do niego dzwonił po tym 11 listopada, kiedy on jechał chyba do Armenii czy do Azerbejdżanu, poprawcie mnie, może ja kłamię. Pomyliłem się, znaczy.
Prezydent USA Donald Trump powiedział, że odwiedzi Polskę. Przekazał prezydent Andrzej Duda. Trump w rozmowie z polskim prezydentem potwierdził, że przewiduje umocnienie obecności amerykańskiej armii w Polsce. Rozumiem, że tak nie za nic, bo zaraz będziemy rozmawiali. Prezydent Andrzej Duda spotkał się z prezydentem Stanów Zjednoczonych Donaldem Trumpem w sobotę podczas konferencji COPAC pod Waszyngtonem. Po spotkaniu Duda powiedział dziennikarzom, że zaprosił prezydenta Trumpa do Polski. No przecież po co to powtarzać? Przecież panie Duda zaprosił już prezydenta Trumpa ileś razy i po raz kolejny wtedy, kiedy pan mówił, że podobno jednak do pana już zadzwonił, pan już się ucieszył. Bo najpierw pan wtedy, jak pamiętam, skrzywdził generałów, bo pan był tak zły, że Duda, że nie zadzwonił do pana Trump, że pan podczas nominacji generalskich, tych wszystkich 11 listopada, to pan zaczął opowiadać im wszystkim takie rzeczy, że teraz już będzie inaczej, będziecie się musieli wziąć do roboty, nie tak jak dawniej, teraz będzie inaczej, już co innego jest. No wie pan, to tak jak wiecie państwo, jak poprzednio przez te 8 lat wręcz od nominacji generalskiej, rozumiem, że ta cała reszta tych wszystkich ludzi odznaczanych czy nominowanych, do których był taki niezwykle usłużny, po prostu wychwalał ich, mianował bohaterami narodowymi, no robił różne rzeczy, to wtedy by było niesłusznie, teraz jest słusznie. I teraz ten Donald Trump, który miał być zbawcą, miał do nas przyjechać w kwietniu i miał pozbawić Donalda Tuska władzy. Rząd miał się rozsypać i im się wydawało, że nie wiem, w tych swoich jakichś dziwnych projekcjach, że mianuje chyba Jarosława Kaczyńskiego na, nie wiem, na premiera, może na prezydenta. Oczywiście doprowadzi do wyborów i oczywiście PiS wróci do władzy, bo oni skrupulatnie tutaj, że tak powiem, to wszystko punktowali i pytali, a nawet niektórzy, tak jak pan Dominik Tarczyński, jeździł z jakąś listą na takie skargi i mówił, a ja powiem, kto co mówił, tak, ja to napisałem, co wy mówiliście o Donaldzie Trumpie. Panie Tarczyński, no wstyd, po prostu wstyd. Nie wiem, jak pan się teraz czuje, ale wy będziecie dalej bronić Donalda Trumpa. I szanowni państwo, dalej czytamy tak.
Powiedział, że odwiedzi Polskę. Jest kwestią techniczną do ustalenia, w którym to będzie momencie. I to jest właśnie, i dlatego jest smutne. Czy to będzie wizyta, która odbędzie się w związku ze szczytem Trójmorza, czy to będzie wizyta, która odbędzie się w związku ze zbliżającym się szczytem NATO w Hadze, poinformował Andrzej Duda. Dodał, że trudno jest to w tej chwili powiedzieć, gdyż jest to związane z kalendarzem prezydenta Stanów Zjednoczonych. Wiecie Państwo, że gdyby nie Duda, to byśmy tego nie wiedzieli, że to jest tak. Że to jest związane, trudno powiedzieć, i to jest związane z kalendarzem. I to jest owocem <laughs> wszystkiej tej kasy wydanej naszej, żeby on tam pojechał. Jako przyjaciel, który, pamiętacie Państwo o tym żonki, że to on w zasadzie będzie rozdawał kartę na tej Ukrainie. Musimy pamiętać, że nie jesteśmy jedynym państwem na świecie, pamiętamy o tym, tak, i nie jesteśmy też jedynym sojusznikiem, ale prezydent powiedział bardzo wyraźnie, że Polskę odwiedzi, zaznaczył Andrzej Duda. Tak. Musiał to zaznaczyć. Pewnie zrobię pauzę. Nie będę Państwa katował pauzą, czytam dalej. Andrzej Duda powiedział po spotkaniu, że z satysfakcją przyjmuje też, iż prezydent Trump przewiduje umacnianie raczej obecności armii amerykańskiej, jeżeli chodzi o Polskę. Wiecie Państwo, to mnie niepokoi słowo raczej. I jeżeli chodzi o Polskę, to raczej to jest dla mnie takie <laughs> jednoznaczne. Polski prezydent powiedział także, że takie przekonanie wyniósł z warszawskiego spotkania z sekretarzem obrony Peterem Hastegiem. Przepraszam. Dla mnie wniosek jest jasny i oczywisty. Nie ma żadnej obawy, żeby amerykańska obecność w Polsce miała się zmniejszać. Raczej należy zakładać, że będzie się ona zacieśniała, zaznaczył Duda. No ja nie wiem, szanowni Państwo, czy tak będzie w świetle tych kolejnych wypowiedzi. Ja chciałbym, żeby tak było. Tak. Bo Donald Tusk skomentował tę sytuację, że tu nie ma się z czego śmiać, to jest poważne. Po tym, kiedy widział, jak skończyła się misja Dudy. No ale może Donald już przesadza. Ja się domyślam. Żartuję. Prezydenci Polski i USA spotkali się w Garland North Convention Center, National, przepraszam, w National Harbor w stanie Maryland pod Waszyngtonem, gdzie odbywa się konferencja Conservative Political Action Conference SPAC, największa impreza polityczna amerykańskiej prawicy. Tak, i to już wiemy, ale co wiecie Państwo, dlaczego wydaje mi się, że Trumpowi, znaczy inaczej, że Dudzie powinno być smutno, że tam się, że tak rozmawiał z Trumpem, bo powiem Państwu, że Donald Trump wymienił listę taką do Ukrainy żądań o pieniądze. I to było niezwykle przykre. Powiecie Państwo, to się kojarzy z tym, że jest wypadek samochodowy, ten samochód uderza w jakiegoś człowieka, człowiek leży na poboczu, nie żyje i do tego człowieka, znaczy do tego kierowcy ktoś przychodzi od razu i dyskutuje i mówi, że no, ten samochód, przecież duże szkody, będą olbrzymie problemy, ktoś musi za to zapłacić, to jak to wygląda? Tak, tam ten trup leży. I wiecie Państwo, w sytuacji, kiedy mówi się że około 1,5 miliona ludzi już zginęło w wojnie, po jednej, po drugiej stronie, to te artykułowanie przez prezydenta Donalda Trumpa w taki sposób tych finansów jest słabe. No i myślałem, że prezydent Duda mógłby przynajmniej wytłumaczyć, że ci młodzi ludzie na Ukrainie i różni ludzie, przepraszam, którzy poszli tam, no bili się, bo myśleli, że wejdą do tych struktur tej tak zwanej zachodniej cywilizacji, że będą mieli kiedyś szansę, że Ukraina dołączyła do Europy. Ja rozumiem te wszystkie zagrożenia i dla rolników, i wszystkie te inne rzeczy. Tylko wiecie Państwo, jak Putina zatrzymuje ktoś tam, to Putin nie jest u nas. To jest takie najprostsze określenie. <laughs> Ale i ta danina krwi została oceniona przez biznesmena w sposób następujący. Wymienił całą listę. Trump przedstawił kolejne żądania dla Ukrainy. Pan Mateusz Dolak, Wirtualna Polska. Będziemy domagać się zwrotu części tych pieniędzy. Chcemy coś w zamian. Rzadkie surowce, ropę, cokolwiek, co możemy dostać, stwierdził Donald Trump w swojej przemowie podczas tego właśnie szczytu CPAC. Podczas kolejny raz prezydent USA odniósł się do kwestii wojny z Ukrainą. I on tutaj w trakcie ponadgodzinnej przemowy odniósł się też do kwestii Ukrainy, bo też wywołał naszego prezydenta. Znaczy, no już powiedziałem, no dobra, no Dudę. I on tam powiedział, że nam też coś się udało. Tak mniej więcej chodziło o to, że nam się coś udało, to znaczy, że 84% Polaków głosowało za Trumpem. Tak, to pochwalił nas za to. Tak. W trakcie ponadgodzinnej przemowy Trump odniósł się też do kwestii Ukrainy, głównie w kontekście kosztów, jakie Stany Zjednoczone poniosły na wsparcie Ukraińców. Wiecie Państwo, no, Rosjanie tak w takim długofalowym terminie nie są przyjaciółmi Stanów Zjednoczonych i wydaje mi się, że to wiązanie sił Rosjan, spowodowanie ogołocenia rosyjskich magazynów zbrojeniowych coś dało. No i okupione wielką daniną krwi i zatrzymanie Putina. Bomby poszedł dalej. No wtedy pewnie ta piątka NATO by zadziałała, no być może byśmy mieli wojnę, może nie. I słuchajcie Państwo, musimy porozmawiać o czymś bardzo ważnym, o wojnie między Rosją i Ukrainą. Ludzie giną, głównie młodzi, mężczyźni. Jednak wiecie, jak mówi? Głównie Rosjanie i Ukraińcy. Wymienia Rosjan pierwszy oczywiście, na poziomie, jakiego nigdy wcześniej nie widzieliśmy. Tysiące ludzi tygodniowo. I rozmawiałem z prezydentem Putinem i myślę, że to się skończy. To musi się skończyć. Straszna, straszna rzecz do oglądania. Tak. Próbuję odzyskać pieniądze, które daliśmy, albo je zabezpieczyć, bo wiecie, że Europa dała 100 miliardów dolarów, a Stany Zjednoczone dały, pamiętacie Państwo, ten głos taki typowy, akcentujący tę kwotę, 350 miliardów dolarów, bo mieliśmy głupiego, niekompetentnego prezydenta i administrację. 350 miliardów dolarów. Jest jeszcze gorzej. Europa dała to w formie pożyczki, więc oni odzyskają swoje pieniądze. Nie wszystko, nie tak, nie do końca i to i nie odzyskamy. My daliśmy to w formie niczego, więc chcę, żeby dali nam coś za te wszystkie pieniądze, które włożyliśmy. Spróbuję doprowadzić do zakończenia wojny i spróbuję odzyskać cały ten dług, dodał za chwilę. Trump w zamian oczekuje, że będą to rzadkie surowce i ropa, bo czujemy się jak idioci. Oto Europa i wiecie, to dotyczy Europy, bo tak naprawdę nas nie dotyczy. Poza tym, że nie lubimy oglądać dwóch rzeczy. Po pierwsze, jak Biden wpakował nas to wszystko, to było okropne, stwierdził, rzucając oskarżenia w stronę poprzedniego prezydenta USA, wojna, której nigdy nie powinno być, wojna, która nas nigdy nie powinna się zacząć i teraz Ukraina, która jest kompletnie zniszczona. Jak mówił, przekonywał, gdy był prezydentem, Rosja nie odważyłaby się zaatakować. I dalej są te jego, pana prezydenta, bajania o tym, jak on by zahamował wcześniej wojnę z Putinem. No, wiecie Państwo, ja nie wiem, czy prezydent Duda, słuchając tych wszystkich rzeczy, będąc wcześniej takim przyjacielem prezydenta Zełenskiego, który do niego dzwonił w tych takich najcięższych czasach, dzwonił do niego w nocy, rozmawiali, no i jego kumpli, no. I było mu ciężko, wiecie, tam różnie oceniają pana prezydenta Zełenskiego, ale on nie uciekł, został, bił się, kiedy miał możliwość ewakuowania się do Stanów, to on powiedział, że nie potrzebuje podwózki, on chce amunicji.
Mam nadzieję, że u nas tak nigdy nie będzie i nie trzeba będzie sprawdzać, kto zdecyduje się na podwózkę, a kto będzie chciał amunicji. To jest rzeczywiście taka sprawa. I teraz Duda jedzie i wysłuchuje tej argumentacji od pana prezydenta Trumpa. Nie słychać było, żeby oponował, nie słychać było, żeby używał tej argumentacji, którą ciągle nam serwowali, prawda? Bo oni mieli pełne buzie dotyczące tego, jak to musi być z Ukrainą i jak trzeba walczyć z Rosjanami. Wcześniej oczywiście przyjmując proputinowskich ludzi w Polsce, między innymi panią Le Pen przed wybuchem wojny, czy Morawiecki jeździł do Hiszpanii, czy rozmawiając z włoskimi zwolennikami Putina. I wiecie Państwo, patrzę na tych ludzi, patrzę na to, co powiedział Trump, patrzę na PiS, na Kaczyńskiego i zastanawiam się, jaką oni teraz wykręcą woltę, co oni powiedzą. Nie pamiętacie Państwo te takie uwłaczające sceny, kiedy oni w Sejmie podnieśli się, krzyknęli, krzyczeli Trump, Trump, brawo, Trump, nie, jak oni tam krzyczeli i klaskali, cieszyli się. Czy teraz też będą klaskać? Teraz znaleziono taki, wiecie Państwo, Kamali Harris, wypowiedź taką Kamali Harris i Kamala Harris, szanowni Państwo, tutaj dokładnie przewidziała, co będzie. I ta wypowiedź jest taka rzeczywiście, no, taka niezwykle poważna, bo Kamala Harris w jednej z tych wypowiedzi w czasie kampanii prezydenckiej powiedziała tak. I to wyciągnięte to nagranie, i tutaj znowu cytuję fakt. Wyciągnęli to nagranie z debaty Trumpa z Harris. Przewidziała najgorsze. Gdyby Donald Trump był prezydentem, Putin siedziałby teraz w Kijowie i miał na oku resztę Europy. Zaczynając od Polski, mówiła Kamala Harris podczas wrześniowej debaty z obecnym prezydentem Stanów Zjednoczonych. Miesiąc po zaprzysiężeniu Trumpa na prezydenta, co prawda Putina jeszcze nie ma w Kijowie, ale Moskwa zdaje się wygrywa wszystkie bitwy w dyplomatycznym froncie, a scenariusz nakreślony przez Harris wydaje się coraz bardziej prawdopodobny. Ona tam również zapytała, czy było pytanie, czy oddałbyś również Polskę tak, do prezydenta Trumpa. No powiem Państwu, że może Duda by zadał to pytanie, gdyby miał trochę Odwagi. Nie. Ja rozumiem język dyplomacji, rozumiem konieczność dyskusji w różny sposób, ale czy to musi być nacechowane taką poddańczością? Nie można rozmawiać normalnie i wiedzieć, na czym się stoi? Tylko tyle. No, może za dużo wymagam, ale sami Państwo widzicie, z kim mamy do czynienia. Że pamiętajmy, że to już najdłuższa żmija przemija. Duda już kończy 6 sierpnia. Z tego, co mówiły wiewiórki, prezydent Trump przyjdzie do nas 8 sierpnia. Zobaczymy, czy się potwierdzi. Ale Duda to jest kulawa kaczka, tak jak to określają Amerykanie, także no po co? Przyjdzie nowy, z nowym porozmawiają i z nowym coś ustalą. Nie za nic. Pamiętajcie, że nie za nic. Dziękuję Państwu za uwagę. Bardzo proszę o łapkę w górę i ewentualne wsparcie mojego kanału. I nie martwcie się, szanowni Państwo, Europa budzi się, tak, Europa się budzi. To jest wielki, śpiący niedźwiedź, naprawdę. I damy radę.